Czy pan pamięta, jak się zakończyła wojna w byłej Jugosławii w latach dziewięćdziesiątych?
Rozpadem Jugosławii, ale także czystkami etnicznymi, mordami i okresem niestabilności w tym regionie. Zresztą Bałkany to taki okres, który wielokrotnie przeżywał okresy destabilizacji.
Wiem, że wysłano O N Z. Czy nie można byłoby wysłać O N Z tylko, że do Ukrainy?
Konflikt na terenie Jugosławii był na zupełnie inną skalę. Tam co prawda wielkie mocarstwa także pośrednio uczestniczyły w tym konflikcie, ale nie, nie na taką skalę jak na terenie Ukrainy. Dziś Rosja jest tak naprawdę jednym z najsilniejszych państw militarnych na świecie i siły O N Z, O N Z-u są za słabe do tego, aby w tak wielkich konfliktach.
A NATO?
Ale dziś NATO nie chce angażować się bezpośrednio w wojnie, w wojnę w Ukrainie. Wielokrotnie przywódcy NATO i państw tworzących NATO o tym mówili. Chcemy, aby Ukraina utrzymała niepodległość, natomiast NATO nie chce się samo bezpośrednio angażować w tę wojnę.
Dobrze, dziękuję za rozmowę.